Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem w miejscowości Gołdap i dzisiaj będziemy szli dawną linią z Gołdapi do Węgorzewa. To jest widok od strony podjazdu dawnego dworca, budynek od strony torów, a tak wygląda równia stacyjna. Tory jeszcze wciąż są, ponieważ linia do Ełku formalnie nie jest zlikwidowana, natomiast nic po niej nie jeździ. A my będziemy szli w tym kierunku. Tam odchodziły linie do Węgorzewa w lewo i do Darkheim, dawnych niemieckich, prosto. Dochodzimy do miejsca, gdzie nasza linia na Węgorzewo, to jest właśnie ta wygodna droga, odbija od linii do Darkheim. To jest ten gąszcz po prawej. A to jest kierunek na stację Gołdapi. Pierwszy obiekt na trasie, most nad taką małą rzeczką. W prawo kierunek Węgorzewo. My idziemy cały czas nasypem. Most na rzece Gołdapa. To jest torowisko w kierunku na Węgorzewo. Zaraz spróbuję go pokazać z boku. I most z boku. Jak widać, nie tylko rzeka tędy przebiegała, ale jeszcze coś. Ale na ścieżkę bądź też na drogę to trochę za niskie. Muszę przyznać, że nie mam pojęcia, czemu służy ta druga część mostu. W prawo kierunek Gołdap. I jeszcze most z drugiej strony, w prawo kierunek Węgorzewo. Na razie kilkanaście minut takiego monotonnego przejścia wygodną drogą po torowisku. To jest kierunek Węgorzewo, kierunek Gołdap. Wciąż wygodna ścieżka, ale wychodzimy z lasu i są ciekawe widoki.
Kierunek Gołdap. Cały czas piękne widoki i monotonia szlaku. Teren dawnej stacji Jabłońskie. To jest równia stacyjna w kierunku na Węgorzewo. Prawdopodobnie ruiny jakiegoś budynku bądź rampy. A to jest kierunek Gołdap. I stacja od drugiej strony. W tych krzakach po prawej stronie są różnego rodzaju pozostałości, ale no nie ma pewności, że to jest coś po dawnej stacji, czy nie są to współczesne ruiny. To jest kierunek Gołdap. A my idziemy dalej, kierunek Węgorzewo. Zaraz za stacją natykamy się na taki oto wiadukt. To jest kierunek Węgorzewo. Tak to wygląda z drugiej strony. Kierunek Gołdap. Widok wiaduktu z góry. To jest kierunek Węgorzewo. To jest kierunek Gołdap. Wejście było dość karkołomne, muszę przyznać. Bardzo długi, monotonny odcinek ścieżką po torowisku, jak widzicie także ścieżką rowerową. Zbliżamy się już do stacji Grabowo. To jest kierunek Węgorzewo, kierunek Gołdap. I mostek napotykamy na trasie, już przed samą miejscowością Grabowo. W lewo kierunek Węgorzewo. Na górze biegnie nasza ścieżka, torowisko i ścieżka rowerowa. I torowisko na tym moście, kierunek Gołdap, kierunek Węgorzewo. Kolejny wiadukt na trasie, kierunek Węgorzewo. Widok tego wiaduktu z góry, kierunek Gołdap, Kierunek Węgorzewo. Bardzo blisko stąd jest już stacja Grabowo, wobec tego zerknijcie wcześniej na archiwalne zdjęcie. Aktualny wygląd budynku stacyjnego. Stoję w tej chwili na wyjeździe na Gołdap. Widok od przodu, od strony torów. Bardzo łatwo rozpoznać poprzednie przeznaczenie budynku. Budynek stacji z drugiej strony, brukowana droga dojazdowa i to wszystko, co się zachowało ze stacji Grabowo. Idziemy teraz dalej, kierunek Węgorzewo. A jednak paręnaście metrów w kierunku na Węgorzewo i odnajdujemy rampę. Tam w oddali dworzec. Między stacjami Grabowo a Boćwinka. Takie oto widoki mi się otworzyły. A torowiskiem cały czas idzie szlak rowerowy. Kierunek Węgorzewo. Skrzyżowanie z szosą Gołdap-Węgorzewo, kierunek Węgorzewo. Z tej strony przyszliśmy, kierunek Gołdap. I tuż przed stacją Boćwinka takie oto coś wyrosło na torowisku. To jest kierunek Węgorzewo, przejść się tędy nie da. Będziemy obchodzić w prawo szlakiem rowerowym. A z tej strony przyszliśmy. Zbliżamy się do zabudowań stacyjnych. Już mamy drogę brukowaną. W międzyczasie popatrzcie, jak stacja wyglądała dawniej.
Widok od strony podjazdu. Jak widzieliście to zdjęcie, to już się można domyślić, że dworzec się nie zachował. To jest pewnie któryś z budynków mieszkalnych. Jeszcze podejdę od strony torów. No to podejście średnio mi się udało. Wszystko jest tutaj zagrodzone, maksymalnie pozarastane. Ale tak czy tak pozostał tylko ten mały budynek, czyli sam dworzec już nie istnieje. A to jest jeden z budynków mieszkalnych. To jest kierunek Węgorzewo. Tam dalej się znowu nie da przejść. Wracamy na razie na ścieżkę rowerową i na główną szosę. Jeszcze rzut oka na równię stacyjną w kierunku na Gołdap. To jest równia, kierunek Węgorzewo, za tymi drzewami budynek mieszkalny. Wracamy na torowisko, kierunek Węgorzewo. A tutaj jest torowisko w kierunku stacji w Boćwince. Po lewej jest szosa, którą o wiele łatwiej się ten odcinek przechodzi. Bardzo widokowy odcinek teraz. To jest kierunek Węgorzewo. Kierunek Gołdap. Monotonię przerywa taki oto przepust. My idziemy górą, ścieżką rowerową. Coś takiego wypatrzyłem. A tak wygląda torowisko na tym przepuście. To jest kierunek Gołdap. Tu jest on widoczny. Kierunek Węgorzewo. Powoli zbliżamy się do stacji. To jest kierunek Gołdap. Tu się kończy ścieżka rowerowa po torowisku i w tym gąszczu zaczyna się stacja Banie Mazurskie. Podejdę bliżej, w międzyczasie zobaczcie, jak ona wyglądała dawniej. Długo nie musiałem szukać. Zachowana rampa.
Idziemy dalej, może coś wypatrzymy jeszcze. Jestem w tej chwili na równi stacyjnej. W tym kierunku był dworzec. A stąd przyszliśmy, zaraz za tym gąszczem jest ścieżka rowerowa. I dochodzimy do dworca Banie Mazurskie. Tak, to jest właśnie ten budynek. Pewnie patrzycie z niedowierzaniem na zdjęcie, które wam pokazałem, ale podobno po wojnie ze zniszczonego budynku wykorzystano tylko dolne kondygnacje. Dawniej była tutaj straż pożarna. To jest kierunek na Gołdap, a to jest na Węgorzewo. Tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii kolejowej Gołdap-Węgorzewo. Pierwszą część też tutaj kończyliśmy, link do niej znajdziecie w opisie. No i zapraszam Was na następne wycieczki.